Taka krótka teoria na temat cyfrowego cyrku. Do pełnego materiału zapraszam do linku w komentarzu lub w opisie. Mam taką teorię, że od czwartego odcinka można przewidzieć, co może się wydarzyć w następnym odcinku cyfrowego cyrku. Bo na początku czwartego odcinka grają w baseball, a pod koniec piątego odcinka cyfrowego cyrku też grają w baseball. Jeszcze w piątym odcinku Jax miał spluwę, a szósty się opierał dosłownie na strzelaninie. Więc teraz możemy się zastanowić, co będzie w siódmym odcinku. Mam dwie takie hipotezy. Albo to będzie podwodna przygoda, albo to będzie przygoda w średniowiecznej warowni. Bardziej stają na średniowieczną warownię, bo animacja płynu jest bardzo trudna w animacji 3D. I pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, dzwoneczka, komentarz i wejdźcie na najnowszy odcinek teorii o cyfrowym cyrku, bo aż wstyd, że to ma tak mało wyświetleń. No, nawet do 20 nie dobiło wyświetleń. To jest wstyd, więc proszę obejście to.